Dzień dobry, witam wszystkich kolegów hodowców, Slawek Lada. Myślę, że każdy mnie zna, kto mnie nie zna, to się przedstawiłem. Co pierwsze, miałem jechać, jadę do Polski, będę na wystawie, prawdopodobnie, wiadomo, mam z 1100 km, czy tam 1000, czy no nie wiem, tam do Opola mam 850 i tam 100 km dalej to 950. Będę w piątek na przykład od, myślę, że wcześniej będę jak tam 15 po południu, czy 16, czy tam 17, wiadomo, na drodze się wszystko może wydarzyć. Będę jeszcze z dwoma kolegami, dwóch hodowców. Jeden, no jak się mówi, w Polsce ma gołębie, a mieszka w Niemczech, kiedyś w Grecji, Darek, to znacie go, a jeszcze ten inny kolega Heniek. Pozdrawiam was koledzy. Też jedzie ze mną. On tu mieszka ode mnie 70 km. Jak się mówi, nie będę brał, jak się mówi, dużo gołębi. Wezmę oryginalne 10, 12 dzieci po olimpijce 407, samca, samice i siostrę wezmę i jeszcze może brata wezmę. Zaraz tych tu połapię, które są, jak się mówi, ludzie pójdą gadać, takie, nie takie. Te dzieci po olimpijce są wychowane u Werna Gokla, żeby nie było później pytań. Ktoś konkretny się boi piórko poobcinać wszystko, od wszystkich 10, wszystko możecie zbadać, jedna krew. Będzie na przykład ta matka, po tej matce, po siostrze, no od tych rodziców, od olimpijki będzie jedna córka, siostra będzie bezpośrednio do 407 i resztę będą dzieci, najwyżej jeszcze brata wezmę do tej olimpijki. To będą wszystko, jedna krew, także tam nie ma problemu, że piórka obcinać, robi co chce, będzie 12 piórek można by obcinać, wiadomo, nie pozwolę wyrywać, ale poobcinać można. Do tygodnia nie pasuje, do tygodnia może, wiadomo, wycofać się, czy krew, czy zwrót, wiadomo, wiecie o co chodzi. Ja się tu nie będę tłumaczył wiele. Jak się mówi, u mnie każdy gołąb, każdy wie, tu się nie będę chwalił, każdy wie, kto zamawiał. Jest niska półka, a to jest wysoka półka. Po prostu nie każdego może stać. Tych możecie wziąć cały przedział 35 za jednego. Tych jest 40, to 20 można na przykład wziąć. Tych jest 40, po 20 może wziąć. Tak, no i się mówi, każdy myśli, że wie o co chodzi. Olimpijczyk jest, czy tam po olimpijczyku jest olimpijczyk, a ktoś tam mnie kiedyś jakieś zarzucał, tam nie będę, nie, specjalnie go nie skasowałem, mu napisałem w komentarzu, jak trzeba, to gościa usunę. Jak masz po 250 zł, każdy ileś po olimpijczyków biorę gołębia. Także jak się mówi, ja tam nie jestem z tych, ja jestem z Łomży. Dobra, to było na tyle, jak się mówi.
Owies. Także w piątek jestem od czwartej po południu. Do soboty na pewno będę do drugiej po południu, że chyba będzie dobrze. Albo nam się spodoba, to będziemy do niedzieli do drugiej po południu. Myślę, że 24 godziny z wami miło spędzić czas starczy. Gryt zwykły, mleko od dzieci, także jak się mówi, ja więcej gołębi nie daję, także ktoś myśli, wiadomo, dużo, na przykład wczoraj jeden pan też zadzwonił, no może tam, nie powiem, bo tam nic nie narzekał, ale wziął ode mnie dwa młode gołębie, no i się mówi, no mu się zgubiły, no się zgubię, to ci moje się i wasze, i każdego się gubi, najlepsze, bo mi się gubi, no ale <laughs> wiadomo, no nie będziemy gadać skąd, wiadomo, z początku mówi, no nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ale to nie będę gadał skąd, ale na przykład najpierw mówi, mu mama zmarła, później mówi, młode gołębie, młode, najpierw mówi, że mu stare tam pozdychali, to znaczy, jak się mówi, <laughs> że ma niezdrowe gołębie, później młode coś tam się zaczęły gubić. No to nie dziwne, jak i moje byli w takiej sytuacji, no a po drugie to u mnie też wszystkie nie zostają, także u mnie też się zgubią, a po trzecie to mam, jak się mówi, no do gołębi trzeba wiedzę mieć, o tak jak się mówi, tu jest na przykład jogurt naturalny, o, jak się mówi, mam 3 wiadra po 3 kila, wiadomo, to dzisiaj nie będę tu pajacował, tylko w każde wiadro na przykład po 3 łyżki, wiadomo, nie, to zaraz zrobię od razu i jak się mówi, o. A resztę mam kur 10, wymieszam kurą z karmą i tam, jak się mówi, ja zawsze się staram, czy to nawet, czy to mleko nie za dużo, czy tam ta glinka, tu czerwona glinka, tu tam białe wapno, tam, no i nieważne, tam i to wymieszam, to u mnie tam nie ma tam, że boli. Jak się mówi, ktoś myśli, że na chemii, ja wam powiem tak, ja nie jestem taki specjalista, jak trzeba, to będzie taki mój kolega i wam możemy powiedzieć, my tam nie będziemy mieli czasu, bo każdemu to wytłumaczyć, ale on leci na takich kroplach kuntonikom, ten co ze mną będzie, ten kolega, także Heniek, nie? Ten Heniek będzie, on leci na kuntoniku, co ja leciałem w 2012 roku, ja tylko na tym leciałem, Gokkel, Werna, leci tylko ten kuntonikum, te krople daje i więcej nic nie daje i to Minforte i żadnych leków, on leków nie zna. A jak się mówi, no same wiecie, ja jeżdżę do pracy, moje gołębie, jak się mówi, już teraz jest na przykład, no nie mam zegarka, ale czwarta po południu, czy tam 15:30. Moje gołębie są od 18, od 19. Wczoraj mi kto wierzy, nie wierzy, pan No dobra, nie będę tu dużo czarować, ale pan będzie wiedział, jak się pan na przykład w kole Wrocławia mieszka, pana brat, pozdrawiam was serdecznie. Wszystkiego dobrego na ten nowy rok dla was, dla wszystkich, dla całego światu. Pracuję gdzieś w Hamburgu, czy nie, na bajerach, przy koniach, to wiadomo, będziesz wiedział, o kim mówię. No i widziałeś, nie wiem, 21 godzina była, no ludzie, nowy rok Sylwestra, a ja karmię 21 godzina. No takie życie, cały dzień byłem w drodze, na wyjazdach w Hamburgu, wczoraj byłem, zanim wróciłem, to no u tego Darka było, to nie ma tam, nie to, że ktoś powie, że nie był, że czaruje. Byłem u Darka, wiadomo, on to mój kolega, w Grecji razem żyliśmy, pojechałem go odwiedzić, obiecywałem mu 2 tygodnie temu, ale mówię, jak cię teraz nie odwiedzę, to cię nigdy nie odwiedzę. Przyjechałem 20 godzina, zamiast żona pisze, mówi, chłopie, ty chyba zginęłeś, no w sumie ja też mam rodzinę, chcę z tego życia coś. Musimy, no, jak się mówi, a, żeby nikt nie myślał, tam nie będę tu latał, kogoś szukał, kto chce dzwoni, kto nie chce, nie dzwoni. I mój telefon w Polsce, tylko telefon działa, 0049 i dalej, mój telefon 17 i tak dalej. Tylko telefon trzeba wpisać, tak jak ja na filmie wpisuję, 0 i dzwoni proszę. SMS może dojść, ale tam SMS to wiecie, tam odczytam, nie odczytam, ale dzwonić, WhatsApp nie działa, ani... Po prostu WhatsApp w Polsce nie działa, ten internet albo w Polsce nie działa, w ogóle się do mnie nikt na WhatsApp nie dzwoni. Na telefon się dodzwonicie, a na WhatsApp się nie dodzwonicie. To wszystko, także szczęśliwego nowego roku, dużo szczęścia, dużo jedynek, jak się mówi. I w chemię nie wieście, jak trzeba, trzeba dać. Tylko na przykład jak wy dajecie teraz, ja tam nie mówił, jak tam na przykład 2 gramy, jak dużo dajecie, to na drugi rok trzeba 8 gramy dać, za 2 lata trzeba dać 15 gram, bo ta chemia już nie działa, a jak nie, to trzeba trochę zmienić, ale jak się mówi, 2 tygodnie przed lotami damy 3 dni jakiegoś tam na żółty guzek. Później po 6 czy 7 locie dacie 2 dni, ale nie co tydzień, nie co dwa, bo jak ktoś mi gada, że daje leki, no nie będę gadał, bo to zawsze jakieś dziwne komentarze. Pozdrawiam do piątku. Się mówi, miło was. Myślę, że wiadomo, nie ma swojego stanowiska, bo to później tam, nie, ja nie jestem jakiś handlarz albo coś. Ktoś będzie kiedyś chciał gołębie, jak się mówi, tych lotowych nawet, ja tam nie mam problemu. Tylko tak jak się mówi, u mnie te co wychowane, wiadomo, nie wszystkie, ale to jest malutka półka. No to jest Wernera Gokla po olimpiadzie, także to, żeby się nikt nie zdziwił. Mówię, 30 gołębi, tych możecie 3,40 wziąć za jednego. Pozdrawiam, do usłyszenia.